Poznajmy się bliżej. To nowy cykl wideo naszego klubu, który ma za zadanie przybliżyć podmioty, które sponsorują Zagłębie Sosnowiec. Dzisiaj jesteśmy na ulicy Teatralnej dziewięć w Sosnowcu, gdzie funkcjonuje stacja Sosnowiec. Sprawdźmy, co dzieje się za tymi drzwiami. Jest z nami Karolina, właścicielka stacji Sosnowiec, która poniekąd przybliży nam, czego mogą spodziewać się kibice Zagłębia Sosnowiec, ale także mieszkańcy, którzy przybędą tutaj w to oto miejsce. Witam cię serdecznie, Karolino.
Witam.
Co tutaj się dzieje? Bo już słyszę, coś się dzieje na kuchni, kotlety już są ubijane, piękne zapachy, a więc szykuje się chyba coś dobrego do jedzenia.
Tak, zgadza się. Od wczesnych godzin rannych przygotowujemy już dla Państwa posiłki. Serwujemy dla Państwa dania domowe, przede wszystkim dania kuchni polskiej. Codziennie mamy świeże, domowe trzy dania dnia, na które serdecznie Państwa zapraszamy. Zapraszamy również do korzystania z usług cateringu. Również można przedzwonić telefonicznie, zamówić taki obiad u nas. My oczywiście dowieziemy ciepły, pachnący, świeży obiadek dla Państwa.
No to Karolina, chyba najważniejsze pytanie naszego spotkania. Jak to się stało, że stacja Sosnowiec została jednym ze sponsorów Zagłębia?
Że tak powiem, światem piłkarskim klubu Zagłębia Sosnowiec zafascynował mnie przede wszystkim mój brat. Jak byłam mała, zabrał mnie na pierwszy mecz na Stadion Ludowy, na mecz piłkarski Zagłębia Sosnowiec. I od tego wszystko się zaczęło. Zafascynowała mnie atmosfera panująca na stadionie. I stąd też nie wyobrażam sobie, żebym nie była choć jedną małą cząstką klubu Zagłębia. Stąd też pomysł na to, abym została sponsorem.
Znakomite miejsce, do którego na pewno wrócę. Mam nadzieję, że zajrzycie również i wy. Pamiętajcie, stacja Sosnowiec, Teatralna dziewięć.